M T T L O T V przedstawia.
Spróbuję trochę zmienić ten świat, sprawię, aby stał się lepszy. Spróbuję chociaż zatrzymać czas, aby ostatni stał się pierwszy.
Przez nasze murale. I mamy nadzieję, że to tylko początek i miasto Radymno dalej będzie się rozwijać dzięki twórczym.
Nie chcieli brać z ulicy fałszywe many.
Pochodzę z miejsca, gdzie plama i freeze to mity. Lecz to nie moja kwestia, że Montana nie syczy. No i tak jest, ludzie mają uraz do tych z ulicy, a pisaliby na murach co? Mogę pokazać ci świat na tych deskach, jak w teatrze, ale nie wiem sam, czy chcesz na to patrzeć jak zawsze. No bo najłatwiej tak, a poważnie każdy z nas zmienia w głowie świat. Ja trzymam mic, mam coś do powiedzenia i mówię tak, żeby zamieszkać w waszych sercach teraz. By nie zamieszczać w głowach, ty sam zobacz. Oczy po to masz w oczodołach, więc ich nie chowaj. Powieki dają ukojenie, bo tu świat marzeń. Daleki raj, spełnienie, o to walcz stale. I to nieprawda, że masz błyszczeć w potrzebie, żyj tak, żeby zaistnieć przede wszystkim dla siebie.
Ciężko w to uwierzyć, ale stało się. Na przestrzeni trzystu lat człowiek stał się tylko tłem. Działania zbrojne, zarobą gonitwa zepchnęły na bok prawdziwą miłość do życia. Proste rzeczy, kolor nieba, zieleń drzew, słuchanie świeczki, ciepły letni deszcz. To, co mnie męczy, to pytanie jak, jak normalnie przeżyć każdą ze swoich dat. Smutną prawdę niosą słowa takie.
Nóż staje się narzędziem, a chorągiew znakiem. No cóż, ludzie pogubili się już dawno raczej, a to już za późno na rozpacze. Działać inaczej czas. Wyrzucić próżność w niepamięć. Lepszy świat dla nas jest tu tylko pytaniem, czy zależy nam na nas tak naprawdę, naprawdę? Tak naprawdę.
Spróbuję trochę zmienić ten świat, sprawię, aby stał się lepszy.
Ten świat stał się lepszy.
Spróbuję chociaż zatrzymać czas, aby ostatni stał się pierwszy. Spróbuję chociaż nadzieję dać na zielone pola wiary, żeby ludzie nie chcieli brać z ulicy fałszywe many. Stał się pierwszy. Spróbuję chociaż nadzieję dać na zielone pola wiary, żeby ludzie nie chcieli brać.
My
You tell me I was strong. Loving you, you tell me I belong.
I to by było na tyle, proszę Państwa. Dziękujemy bardzo. Jeszcze przez chwileczkę te obrazy będą się tutaj przewijać przez ekran. Ja myślę, że duże brawa dla studentów architektury wnętrz P W S W. Woo!